W Tarnobrzeskim Domu Kultury otworzono wystawę ilustracji i ceramiki Zofii Różyckiej. Ilustratorka, graficzka i kaligrafka studiowała konserwację grafiki na ASP w Warszawie. Przez 7 lat prowadziła pracownię cukierniczą. Jest autorką książki pod tytułem Alfabet ciast.
Zaczęłam rysować przepisy, bo zajmowałam się pieczeniem ciast i rozrysowywałam przepisy kulinarne, aż to rozwinęło się do miłości do psów i przeszłam teraz na psy. A ceramicznie podobnie. Zaczęło się od hobby chodzenia na zajęcia z ceramiki, które rozwinęły się w robienie mnóstwa piesków z gliny.
Na wystawie możemy oglądać różnorodne psy. Jest ich kilkadziesiąt, 16 spośród nich zostało wykonanych specjalnie na wystawę w Tarnobrzeskim Domu Kultury. Autorka prac kocha wszystkie psy, sama zresztą posiada czworonożną przyjaciółkę o imieniu Kluska.
Jest tutaj na wystawie. Kluska jest cudowna, jest kundelkiem parówkowatym, takim jamnikowatym. No i jest najlepszą przyjaciółką i najlepszym stworzonkiem na świecie.
A która z prezentowanych na wystawie dziedzin bliższa jest autorce?
Ilustracja chyba daje więcej możliwości kolorystycznych i można bardziej oddać charakter z pieska, tak mi się wydaje. Chociaż z drugiej strony ceramika daje możliwości trójwymiarowe, więc ciężko wybrać, to jest trudny wybór.
W Tarnobrzeskim Domu Kultury na wernisażu artystkę powitali wicedyrektor Domu Kultury Mariusz Ryś oraz komisarz wystawy Elżbieta Miśkiewicz-Zamojska. Oglądać pracę autorki przyszło wiele osób, w tym sporo młodzieży.